Najważniejsze to, że mogliśmy tutaj zorganizować takie spotkanie i uczcić ten jubileusz Fabloku Chrzanów i KKS Prokocim, ale myślę, że drugi punkt i cel to uważam, że dla wszystkich był najważniejszy. Ta cały czas, można powiedzieć, działalność charytatywna, która ma się przyczynić do tego, że uratujemy życie Janka. I myślę, że to jest tak, jak przekazałem przeciwnikowi i mojemu zespołowi, że gramy dla Janka. Myślę, że mecz na pewno to potwierdził. Mogli wykazać się na boisku, a my musimy się wykazać teraz poza boiskiem. Jeżeli chcemy, żeby ta kwota rosła, to na pewno przyczynimy się do tego, że oprócz tego rozegranego meczu dla Janka to jeszcze wspomożemy finansowo.
Udało nam się sprowadzić drużynę Prokocimia Kraków, który ma właśnie jubileusz stulecia. Ja jestem wychowankiem Prokocimia i udało nam się połączyć fajny mecz, fajne spotkanie, które planowaliśmy już od zimy. Myślę, że była to gratka dla kibiców, bo dużo bramek, dużo fajnych akcji i panowie, którzy już nie grają normalnie na co dzień, tylko rekreacyjnie, pokazali, że jeszcze potrafią grać w piłkę, potrafią zagrać fajną akcję i strzelić ładne bramki.
Przyjemne spotkanie, bardzo miło, że zostaliśmy tutaj zaproszeni przez naszego kolegę tutaj Maćka, który notabene jest wychowankiem naszego klubu, teraz prezesem Fabloku. Na boisku bardzo czysta, zdrowa rywalizacja, wynik otwarty do samego końca, remis uważam sprawiedliwy.
Tego się nie zapomina i może to tylko brakować wytrzymałości, bo to już na pewno z wiekiem zanika, może nie tak wytrzymałość, ale ta dynamika, szybkość, no to wiadomo, że tutaj patrząc na przeciwnika, no grają, można powiedzieć, w lidze krakowskiej, no a nasi zawodnicy no to tak okazjonalnie się spotykają, ale no, w dzisiejszym meczu nie było tej różnicy widać.
Trudno było zebrać tą ekipę dzisiaj na boisku, bo zawodników nie brakowało. To nie było tak, że graliście gołą jedenastką i trzeba było się wspomagać bardzo zawodnikami, powiedzmy, aktualnie grającymi w Fabloku.
Mieliśmy trochę czasu, bo to już w styczniu żeśmy myśleli o takim meczu, także ten czas pozwolił na to, żeby się zorganizować i ta kadra, żeby była liczna, która no, na dużym boisku, no to przynajmniej tych zawodników musi być nie tylko 11, ale jeszcze i rezerwowi.
Kilku zawodników owszem gra w tam ligach, w A-klasach, ligach okręgowych. Jak najbardziej musimy budować pod tą naszą pierwszą ligę, w której Oldboye właśnie w Krakowie grają tą naszą piłkę, bo z samymi doświadczonymi zawodnikami niestety no, na boisku przy takiej klasie przeciwników nie da się nic osiągnąć. Tutaj w Oldboyach już przez to, że są bardzo doświadczeni zawodnicy, Bardzo nastawiamy się na grę taką, przede wszystkim grę w piłkę. Widać to było po jednej, po drugiej drużynie. To nie było na zasadzie kopnij, biegnij, tylko przyjemnie, przypuszczam też dla kibiców się to oglądało, bo dla nas też przyjemnie było z takimi zawodnikami pograć.
Cieszę człowieka, jak się po takim czasie i okresie spotkamy i miło wspominać te dobre czasy, kiedy osiągaliśmy bardzo dobre wyniki, jak na Chrzanów. No, graliśmy w trzeciej lidze, to była trzecia klasa rozgrywkowa, no i to można powiedzieć samymi wychowankami, także tutaj no, jest co wspominać.